W kuchni panował półmrok, tylko słaba żarówka nad stołem rzucała miękkie światło na jego twarz. Z bliska wyglądał inaczej niż na zdjęciach, które przeglądałam nocami, ukradkiem, kiedy powinnam spać. Był tu naprawdę. Oddychał tym samym powietrzem, które nagle wydawało się zbyt gęste, jakby coś wisiało między nami, cięższe niż same słowa. Siedzieliśmy naprzeciwko siebie, jakby ten stół miał nas chronić. On bawił się palcami, ja wpatrywałam się w jego dłoń, która co chwilę zbliżała się do krawędzi. Milczeliśmy przez kilka minut. W tle słychać było odgłosy strzelanin z gry mojego brata. Ten dźwięk trzymał mnie w rzeczywistości. Nie chciałem, żeby tak to wyglądało, powiedział w końcu. Ale nie umiałem już pisać tylko do telefonu. Jego głos był cichy, prawie szept. Każde słowo przebijało się przez mój rozsądek jak nóż przez papier. Chciałam odpowiedzieć, że to głupie, że nie powinniśmy, że mam już swoje życie, poukładane, stabilne. Ale nic nie powiedziałam. Nie miałam siły. To tylko kilka minut, rzuciłam w końcu, bardziej do siebie niż do niego. Potem wrócisz, zapomnimy. Spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Zapomnieć? Ty naprawdę myślisz, że to się da zapomnieć? Moje serce przyspieszyło. Nie z powodu jego słów, ale dlatego, że wiedziałam, że miał rację. To wszystko dawno przestało być niewinne. Granica została przesunięta już dawno, a tamta noc była tylko kolejnym krokiem. Tyle, że tym razem nie było ekranu telefonu, który nas dzielił. Pochylił się lekko przez stół. Nasze dłonie niemal się dotknęły. Wstrzymałam oddech. Czułam, że jeśli go nie powstrzymam teraz, nie będę w stanie już nigdy. Nie możemy, szepnęłam. To nie kwestia możemy czy nie, odpowiedział. To się po prostu dzieje. W tej jednej chwili czas się zatrzymał. Wszystko inne przestało istnieć. Obowiązki, zobowiązania, zasady. Byliśmy tylko my i to napięcie, które wisiało w powietrzu od miesięcy. Wstał. Odsunął krzesło powoli, bez hałasu. Podszedł do mnie. Stał tak blisko, że czułam ciepło bijące od jego ciała. Dotknął mojej twarzy, tylko na moment, delikatnie, jakby się bał, że zniknę. Przymknęłam oczy. Nie pocałował mnie, nie zrobił nic, co można by uznać za nieodwracalne, ale w tamtej chwili wszystko się zmieniło. Ta decyzja, by go wpuścić, by go nie odepchnąć, rozdzieliła moje życie na przed i po. Kilka minut później wyszedł. Otworzyłam drzwi bez słowa. Nasze spojrzenia przecięły się jeszcze raz. I choć nie padło żadne do zobaczenia, wiedziałam, że to nie był koniec. Zamknęłam drzwi i oparłam się o nie plecami.
Czułam, że coś we mnie pękło. Że ta noc zostanie ze mną na długo, może na zawsze. Wróciłam do salonu. Mój brat nadal grał, nieświadomy niczego. Spojrzał na mnie krótko i zapytał, czy może jeszcze jedną rundę. Kiwnęłam głową. Nie miałam siły mówić. Usiadłam na kanapie. Cisza w domu nie była już spokojna. Była ciężka, pełna znaczenia, przenikająca każdą ścianę. Tamtej nocy nic się nie stało. Przynajmniej nic, co można by zobaczyć gołym okiem. A jednak wszystko się wydarzyło. To była ta jedna chwila, która przeważyła szalę. Moment, którego nie można cofnąć, który zostaje w spojrzeniu, w oddechu, w każdym kolejnym dniu. I choć rano wszystko wyglądało normalnie, rodzice wrócili, brat znów bawił się jak zwykle, a ja udawałam, że wszystko jest w porządku, w środku czułam, że już nigdy nie będę tą samą osobą. Na następny dzień wszystko zdawało się wrócić do normy. Moi rodzice wrócili z wizyty u babci. Brat znów spędzał czas przed swoją grą, a ja starałam się funkcjonować jak zawsze. Jednak w powietrzu wisiała niewypowiedziana prawda, która sprawiała, że codzienność stała się obca. Każdy gest, każde słowo miały drugie dno. Tamtej nocy w mojej głowie tlił się niepokój, który nie chciał zniknąć. Czułam, jakby coś nieodwracalnego stało się między mną a tym, co do tej pory znałam. A jednak życie toczyło się dalej, z pozoru bez zmian. Jednak wiedziałam, że to tylko cisza przed burzą. Było późne popołudnie, kiedy znów dostaję wiadomość. To on. Cześć, jesteś w domu? Moje serce przyspieszyło. To samo, co działo się poprzednio. Ten dreszcz, to napięcie. Wciąż nie była gotowa, żeby zrozumieć, co się dzieje. Co to wszystko oznacza? Pytałam siebie w myślach. Tak, odpisałam krótko. Nie miałam pojęcia, dlaczego znów wybrałam tę drogę. Dlaczego pozwoliłam, by wszystko zaczęło się od nowa. Jakby chciało to, co się wydarzyło, było już nieuniknione. Wiedziałam, że nie mogę tego dłużej ukrywać. To, co zaczęło się jako niewinny flirt, teraz było niebezpiecznym graficznym zbliżeniem do czegoś, czego nie mogłam kontrolować. Czułam, jak moje dłonie się pocą, a oddech staje się płytki. I wtedy usłyszałam dźwięk dzwonka. Moje serce niemal wyskoczyło z piersi. Z trudem wstałam z kanapy, opuściłam salon i poszłam do drzwi. Otworzyłam je powoli, starając się opanować drżenie rąk. Stał tam, z tym samym spojrzeniem, które przyprawiało mnie o zawroty głowy. Bez słowa wszedł do środka, a ja zamknęłam drzwi.
Woda rozlała się na stole, a dźwięk przewróconego kubka wstrząsnął powietrzem, rozbijając tę napiętą ciszę, która nas otaczała. Mój brat wciąż siedział przed komputerem, nieświadomy, co się dzieje wokół niego. Jednak w tej chwili nie było miejsca na ignorancję. Wszystko, co się wydarzyło, nagle stało się zbyt realne, zbyt bliskie. Patrzyłam na niego przez chwilę, a potem na niego. Na niego, który stał tam, tuż obok, czekając, jakby wstrzymywał oddech. To nie był już tylko chłopak, który napisał mi wiadomość. To nie był tylko ten, z kim wymieniałam ukradkowe słowa przez ekran telefonu. To był ktoś, kto przeszedł przez drzwi mojego domu, wkraczając do mojego świata. I ja, ja byłam tą, która go wpuściła. W moich oczach pojawił się niepokój, którego nie mogłam już dłużej ukrywać. Spojrzałam na niego z mieszaniną strachu i tęsknoty, bo w tym spojrzeniu było coś, czego nie potrafiłam nazwać. Coś, co zmieniło wszystko. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, usłyszałam cichy szmer kroków na schodach. To był mój brat. Wrócił do rzeczywistości, nieświadomy tego, co wydarzyło się za jego plecami. Jednak tym razem coś w jego zachowaniu było inne. Spojrzał na nas oboje, dostrzegając, jak jego wzrok przelatuje od mnie do niego i z powrotem. Słowa nie były potrzebne, bo w tej chwili cała atmosfera wydawała się pełna pytania, które wisiały w powietrzu. Co tu się dzieje? Zapytał, choć brzmiało to bardziej jak stwierdzenie niż pytanie. Jego oczy były szeroko otwarte, jakby czuł, że coś jest nie tak, ale nie umiał tego nazwać. Serce zabiło mi mocniej, bo wiedziałam, że nie mogę już dłużej udawać. To było jak pułapka, z której nie dało się wyjść. Próbowałam znaleźć słowa, ale moje gardło było zaciśnięte. Mój brat patrzył na mnie z niezrozumieniem, a ja zamiast odpowiedzieć po prostu czułam ciężar tej tajemnicy, która teraz wisi nad nami wszystkimi. Nie mogłam tego ukrywać. Nie mogłam tego ignorować. To... To nie jest to, czego myślisz, powiedziałam, choć nawet nie wierzyłam w to, co mówiłam. Brat spojrzał na mnie z coraz większym zaskoczeniem, a jego wzrok przeszedł na niego, jakby próbując połączyć kawałki układanki, której nie potrafił zrozumieć. Zanim ktokolwiek z nas zdążył się odezwać, usłyszeliśmy dzwonek telefonu. To była wiadomość od moich rodziców. Czułam, jak moja ręka drży, gdy sięgnęłam po telefon. W tle, z pokoju, dochodziły kolejne odgłosy gry mojego brata, który wciąż nie miał pojęcia, co się działo za zamkniętymi drzwiami. W tej chwili moje myśli zderzyły się ze sobą. Wiedziałam, że mam tylko chwilę na decyzję. Na odpowiedź, która zadecyduje o tym, jak pójdzie dalej moje życie, jak pójdzie życie mojego brata i życie tego mężczyzny, który teraz stał przede mną.
Odpisałam na wiadomość rodziców, choć nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Cała sytuacja stała się nie do zniesienia, zbyt przytłaczająca. Oparłam się o stół, czując, jak mój oddech staje się cięższy. Zaczęłam mieć wrażenie, że za chwilę wszystko, co do tej pory znałam, po prostu się zawali. Muszę ci coś powiedzieć, powiedział on, przerywając moją myśl. Jego głos był spokojny, ale w jego oczach była intensywna determinacja. Zbliżył się do mnie. Czułam jego obecność. Każdy krok był jak dźwięk uderzającego młota. Muszę ci powiedzieć, że to, co się wydarzyło, nie było przypadkowe. Nigdy nie miało być. Spojrzałam na niego zaskoczona, próbując zrozumieć, o czym mówi, co miał na myśli. Dlaczego teraz po wszystkim mówił o przeznaczeniu? W tej samej chwili mój brat zbliżył się do nas, wciąż z niepewnością w oczach. W jego spojrzeniu dostrzegłam coś, co nie było już tylko niewinnością. To było rozczarowanie, zawód. Dlaczego nie powiedzieliście mi o tym wcześniej? Jego głos brzmiał cicho, ale w tym pytaniu było coś, czego nie dało się zapomnieć. Coś, co zostanie ze mną na zawsze. Zatrzymałam się na chwilę, czując, jak w sercu narasta emocjonalny chaos. Czułam się jak złamany człowiek, który musiał zmierzyć się z konsekwencjami swoich wyborów, choć nigdy nie planował ich ponieść. Wtedy zrozumiałam, że każda decyzja, którą podejmuje się w ukryciu, ma swoją cenę. W tym momencie wszystko stało się jasne. Czułam, jak moje serce bije szybciej, jakby starało się nadążyć za wydarzeniami, które wymknęły się spod kontroli. Oczy mojego brata, teraz pełne zrozumienia i bólu, były jak zimny prysznic, który obudził mnie z letargu, w którym trwałam od tamtej nocy. Coś w nim pękło, a ja nie wiedziałam, czy jestem w stanie to naprawić. Nie wiem, co się dzieje z tobą, ale to nie jest normalne, powiedział z bólem w głosie. Jego słowa były jak cios w serce. Z każdą minutą, którą spędzałam w tym domu, coraz bardziej zdawałam sobie sprawę, że nie da się tego cofnąć. Mój brat już nie patrzył na mnie z podziwem ani zaufaniem. Czułam, że zrujnowałam wszystko. Nie tylko to, co łączyło mnie z nim, ale także obraz, który budowałam o sobie przez całe życie. Nie mogłam odpowiedzieć. Nie miałam słów. Zamiast tego spojrzałam na niego, a potem na niego. Męż.